Siema widzowie, właśnie dzisiaj w odcinku pokażę wam najlepsze stronki na darmowe Robuxy, które działają, a więc przed tym zostawcie subika, łapeczkę w górę, no i napiszcie fajny komentarz, w komentarzu napiszcie darmowe Robuxy. Zobaczymy, kto ogląda cały odcinek i no i po prostu myślę, że te strony naprawdę działają, a więc zostawcie tu dużo subskrypcji, lajków i komentarzy, to będzie więcej takich odcinków. A my dobra, no to będziemy już przechodzić. A, jeszcze przed tym zostawcie, jak jesteście na moim profilu, nie? Zostawcie, kliknijcie tutaj follow. Ja już mam followa. No dobra, no to my przechodzimy do strony. Dobra widzowie, my jesteśmy na stronce rbx.gg, czyli tak dawna strona RBX Land. No i dobra, tutaj możemy wygrać Robuxy, nie? No i mamy sprzedaj swoje Robuxy, no, darmowe Robuxy ogólnie. No i dobra, no to witamy. Tu jest powitanie, wszystko takie. I pierwsze, complete surveys. Earn points, dobra, Robux, claim promo codes. Czy możemy po prostu promokody wprowadzić? Zgarnij Robuxy. Klikniemy sobie. Dobra. I teraz co musimy? Wpisać swój nick. A więc jak wpiszę, to widzimy się. Ja już się zalogowałem, jestem znowu na tej stronce.
Dobra, się za chwilę.
I teraz wchodzimy sobie tutaj, wchodzimy w Earn. I teraz możemy po prostu zarabiać. Pokażę wam, jak zarabiać w tej stronce Robuxy. A więc no, naładuje nam się tutaj. Zaraz się, o, załadowało się. I dobra, patrzcie widzowie. Uzupełnij swój profil, powiedz na właściwe pytania profilera. I tu mamy Robuxy do zdobycia. Tu mamy 216 Robux. To jest taka gra. Musimy wybrać 30 tysięcy coinsów i ten kod wpisać. Tu mamy jakieś takie różne na 24, 36. Jeszcze dalej, na przykład spróbujemy, nie wiem, to zobaczymy. Zgadzam się, następnie mężczyzna, dalej. Rok, no to tu podamy skamowaty rok. Damy 1900 na przykład, albo 2000. Dobra. Miesiąc, no to na przykład, nie wiem, marzec, żeby nie było takie same po prostu jak tutaj. I na przykład, nie wiem, dobra, 22 niech będzie. Teraz etniczność. Nie, dobra, tego może nie będę tutaj robił.
Cofło mnie całkiem.
Ale dobra, już jesteśmy, jeszcze raz. Musimy wejść. Reklamy się pojawiają. Tu mamy coś, możemy zdobyć. To jeszcze raz wejdziemy w to. Zgadzam się, następne. Następne, tutaj znowu zrobimy. Na szybciutko. Dobra, 2000, tak jak było. No, nie wiem, 22, żeby było tak samo już.
Następny. Aha, no to dobra, damy biała, niech będzie. Polska. Następny. Aha, no to nie wiem, na przykład damy... Aha, nie, dobra, ja nie podaję tu żadnych takich rzeczy. No i dobra, no to patrzcie widzowie, po prostu zdobywamy sobie tutaj w grach, nie? Mamy tutaj balans 0, musi być coś. No i po prostu sudoku na przykład. A to jest na przykład, ja nie umiem sudoku. Następne, mamy tu więcej gier. Za 31. Jakieś mamy free litecoiny. Różne takie rzeczy. Tu mamy za różne ceny Robux. Jeżeli nie macie na przykład, o, wypełnię ankietę, spróbujemy to. I nie macie na przykład pieniędzy na Robuxy, no to po prostu wystarczy, że zrobicie takim coś, albo po prostu rodzice wam nie chcą kupić Robuxów, no to wypełniacie po prostu te zadania w tej grze, zadania, wszystko co robicie, żeby zdobyć te Robuxy, no i macie. Więc to żadna, no, nie jest trudność, więc spoko to zdobyć. Trwa wczytywanie ankiet. Dobra, dalej. Dobra. Rozumiem. Dalej. Dalej. Zobaczymy, czy w ogóle dostaniemy, widzowie. Nie. Dobra. Dalej. Co tu pisze? Urodziłeś 2000. Damy 2000. Miasto. O edukacji. Wykształcenie średnie damy. Roczny dochód brutto. Domowy, więc na przykład damy to. Nie wiem, tu wystarczy po prostu zrobić ankietę, nie? I mamy tak jakby. Damy youtuber z gry Roblox. A co mi tu źle? Nagrywam filmy i cieszę się z tego. Dobra, dalej. Wyślij. I zobaczymy, czy dostaliśmy Robuxy, widzowie. Tylko nie wiem, czy to jedna ankieta starczy, czy to więcej tych ankiet trzeba. O! Dobra, coś tu mamy. Mężczyzna. 22. Czy posiada pani aktywne prawo jazdy? Nie. Dalej.
Nie odpowiada, dobra. Wynik jakości 100, dobrze. Aha, bo to jest jakość jakaś. Ale zaraz muszę zobaczyć w ogóle tam, bo zrobiłem tą ankietę. A więc... Chyba nie wiem, dam zaakceptuj wszystko. I... Bo nie wiem co, ja się cofnę, więc zaraz widzimy się znowu na RBX Landzie. Dobra, my jesteśmy na RBX Landzie znowu i odświeżymy teraz sobie stronkę. I zobaczymy, czy coś dostaliśmy, bo jeżeli nie, no to chyba trzeba więcej posiedzieć w tym. No, nic nie dostaliśmy. Czyli trzeba więcej posiedzieć. Po prostu musicie robić takie ankiety, wszystko sobie robicie, spokojnie. Później zdobywacie Robuxy i to działa, widzowie, bo już dostałem kiedyś jednego Robuxa przez to. Dzięki temu. A więc no to działa, widzowie, więc nie ma nic, że nie działa. Completed. Aha, widzicie? Czyli nie jest skończone, czyli musimy po prostu więcej tych ankiet zrobić. Dobra, no to widzimy się zaraz przy kolejnej stronce, bo mam już takie dwie stronki przygotowane na dzisiejszy materiał, a więc zaraz się widzimy przy kolejnej stronce. Aha, jeszcze jakbyście chcieli wypłacić Robuxy, to Withdraw i wpisujemy swój, na przykład to i swój nick z Robloxa i kwotę, jaką chcemy wypłacić, żeby mieć na koncie w Robloxie. A my widzimy się zaraz na kolejnej stronce. Dobra widzowie, ja już jestem znowu i widzicie, jesteśmy na RBXSITE. To jest strona bardzo podobna do tamtej, lecz no trochę inna. I tu możemy po prostu zrobić tak samo, jakieś zadania, wszystko takie zadania jak na tamtym. I teraz możemy zobaczyć sobie, czy w ogóle coś mamy, bo ja tu nie wiem, jak to się w ogóle patrzy. Na tej stronce chyba nigdy nie byłem, chociaż nie pamiętam. Na przykład, o, levele jakieś tu mamy, o co chodzi? Reklama. To jest moje konto w Roblox. Mamy sezon jakiś. Aha, czyli mamy po prostu levele. Do robienia mamy levele. O, tu coś mamy. Claim reward, możemy coś dostać. Dostaliśmy coś. Mamy coś, widzowie. Nie wiem co, ale dobra. I teraz tu po prostu mamy withdraw. Na przykład zobaczymy, jak można wypłacać w tym stronie, na tej stronie Robuxy. I wypłacamy dwoma metodami. Jakiś film jest i group. Kontynuuj. Mamy dwa punkty. Dwa. Kontynuuj.
Aha, czyli musisz mieć 2, 10 tych, dobra. A tutaj? A to wygasło. Dobra, widzowie, czyli musimy mieć 10 punktów. Po prostu teraz idziemy sobie, spróbujemy zarobić. Home. A może damy sobie zarabiaj. Dobra. Po prostu tu sobie zarabiamy tak jak tam, tylko że no tu trochę inaczej to jest, ale to jest inna stronka w ogóle. Linki będą w opisie, więc w opisie zobaczcie sobie te linki i ogólnie to wszystko działa. Ja wam już to mówiłem wcześniej, sprawdzałem to, a więc no mamy 280 Robux nawet zdobyć. Mam jakieś inne. Poziom 10, rozumiem 100 zagadek. Czy trochę, widzowie, trzeba się napracować, żeby zdobyć te Robuxy. A więc nic nie ma za darmo, jak to mówię. 3 Robuxy za stworzenie konta tu mamy. I aha, i jak mamy jakiś ten, bo ja chyba nie mam nic. Zobaczymy jeszcze. Czekajcie, jak to się sprawdzało. Nie, ja chyba nie mam nic. Dobra, nieważne. Bo żeby wypłacić Robuxy, trzeba wbić na ich grupę. Bo pamiętajcie, jeżeli nie, będzie ktoś chciał wam dać Robuxy, albo przez stronki, albo jakiś ten, i nie będziecie na ich grupie, to nie da się tak. To jest jakiś, wciska wam kit, albo chce was oszukać. Musicie być na grupie, bo inaczej nie da się wypłacić Robux. To widzowie, to na tyle będzie w tym odcinku. A więc ten sposób jest bardzo spoko. I trzymajcie się następnego odcinka. Elo!